Witam w kolejnym odcinku z Ogródka u Kazia. Dzisiaj zajmiemy się szukaniem zwierząt, robienia farmy, więc nie będę zbytnio przedłużał. Zostawcie suba, lajka i lecimy. Dobra, zaczniemy raczej od wzięcia siana wpierw. Może wpierw przyszykujemy budulec do... Ogółem tą farmę bym chciał tutaj postawić. Nie wiem. Tak. Tam mam tą farmę tego zboża. To tam za bardzo nie chcę tam kłaść bliziutko tego. Tutaj by się wyrównało i położyło parę płotków. No i raczej by się krowy dało. Świni nie chcę raczej. I owiec też nie chcę. Więc, no cóż. Widzimy się za chwilę, jak pozbieram, wyrównam trochę tutaj terenu.
Nice.
Dobrze, teren już jest jakoś wyrównany. Tutaj już sobie wymierzyłem, jak to ma mniej więcej być. To ma być wielkie. Więc nic tak naprawdę nie stoi nam na drodze do szukania krówek. No, może mi się przydadzą kiedyś. No na pewno do jedzenia mi się przydadzą, nie? A tak to nie wiadomo jeszcze. Dobra. No i mamy zagrody dla krów już. Taka powinna wystarczyć na razie, tak na początek sam. Nie powinno być problemów z tym. Co? Pora szukać krów teraz. Tylko ciężko będzie je trochę przetransportować, bo trochę mi się przeszło, żeby je znaleźć. Więc z kolei zajmie trochę długo wracanie z nimi, ale plus taki, że dwie są już. Nie jedna. Bo jakby jedna, to jeszcze trochę dłużej by zajęło. Więc widzimy się jak Z nimi dojdę jakoś. Normalnie pociąg z krów tej. Okej, już jestem przy domku z nimi, jak widać. Trochę długo to zajęło. Długo. Męczące to jest strasznie. Musisz pilnować tych krów. Czy idą za tobą jednak. A nie gdzieś sobie skręcą i tyle. O. No i mamy krówki już. O. Jest malutki. No to co? To chyba na tyle z tego odcinka mi się wydaje, bo tak naprawdę nie wiem, co jeszcze można by było porobić. W sumie można by było jeszcze kury sprowadzić, bo kur też potrzebuję nawet. A to chyba na następny odcinek. To ja żegnam. Zrobiliśmy małą zagrodę dla krów. To tyle z tego odcinka, więc mam nadzieję, że się podobało. Dajcie łapkę w górę, suba.
Z dzwoneczkiem, bo jak nie, że inaczej. Dzwoneczek musi być. No i żegnam.